Dla kogo są ustawienia systemowe? Blog bez barier. Nazywam się Beata CHOJNIK-KONOPA, jestem terapeutą ustawień systemowych. Nagrywam blog bez barier, którego wersja pisemna znajduje się na stronie ku pojednaniu kropka blogspot kropka com. Ustawienia są metodą uniwersalną. Nadają się dla każdej osoby bez względu na wiek, na miejsce w życiu, na status finansowy. Do wzięcia udziału w ustawieniach nie trzeba się specjalnie przygotowywać, ani posiadać jakiejś szczególnej wiedzy o swojej rodzinie. Wystarczy przyjść i być gotowym na tyle, na ile w danym momencie jest to dla nas możliwe. Jeśli mamy wątpliwości lub jakieś pytania, zawsze możemy skontaktować się wcześniej telefonicznie bądź też mailowo z osobą prowadzącą ustawienie. Dwa rodzaje pracy na warsztacie i na sesji indywidualnej dają możliwość wyboru techniki pracy bez uszczerbku dla efektu terapeutycznego i jakości rozwiązania problemu. I tak, część osób, która nie pracowała nigdy w grupach i swobodniej czuje się w kontakcie jeden na jeden z terapeutą, chętnie wybiera sesje indywidualne. Na sesjach indywidualnych wykorzystujemy figurki, kartki lub inne fantomy reprezentujące osoby połączone w obrębie tematu lub problemu, z którym przychodzi klient. Sesja trwa od dwóch do trzech godzin. Oprócz ustawień pojawiają się też elementy pracy z ciałem, wizualizacje lub ćwiczenia wspomagające ujrzenie siebie i swoich przekonań w danym momencie życia. Od początku do końca sesji obowiązuje zasada podążania za klientem z szacunkiem, uwzględniająca jego opory i strefę komfortu. Wszystkie tematy i informacje, które pojawiają się w trakcie sesji, objęte są pełną tajemnicą. Praca na warsztacie przebiega nieco inaczej, gdyż w ustawieniach klienta biorą udział żywe osoby obecne na warsztacie, które reprezentują członków rodziny, osoby połączone z rodziną klienta tragicznymi wydarzeniami lub pojęcia takie jak sukces, śmierć, życie, to, co się wydarzyło, choroby i ich symptomy i tym podobne. Osoba ustawiająca się nie jest zobowiązana do szczegółowego opowiadania o sprawach rodziny lub swoich. Zazwyczaj wystarczy pytanie zadane przez klienta, do którego prowadzi terapeuta lub jedno dwuzdaniowe określenie problemu. Przychodząc na ustawienie, nie ma przymusu ani obowiązku bycia reprezentantem w ustawieniach innych osób. Do bycia reprezentantem nie trzeba żadnych wyjątkowych umiejętności i przygotowania. Osoby, które przychodzą na ustawienia pierwszy raz, doskonale sobie radzą z reprezentacją, gdyż fenomen reprezentacji w polu ustawieniowym ma charakter uniwersalny, czyli jest umiejętnością dostępną każdemu z nas.
Tak jak w naturalny sposób myślimy, czujemy emocje, podobnie naturalnie wchodzimy w reprezentację, nie znając osób, które reprezentujemy. Bardzo często dzieje się tak, iż osoby zgłaszające się do reprezentacji intuicyjnie czują rezonans z tematem danego ustawienia. Tym samym, pracując dla kogoś, mają możliwość jednoczesnego pracowania dla własnego systemu rodzinnego bądź siebie. Na ustawieniach poruszane są emocje pierwotne, głębokie. Dlatego gwałtowny płacz, różnego rodzaju dźwięki, drżenia ciała lub inne niecodzienne reakcje są czymś oczywistym, nie budząc zdziwienia ani dezaprobaty. Z jakimi tematami przychodzą klienci? Ze wszystkimi. Tu nie ma żadnych ograniczeń. Czy czujesz, że już nie możesz, że dźwigasz już tak dużo, iż za chwilę upadniesz? Przyjdź. Czy czujesz w sobie chaos? Przyjdź. Czy twoja praca cię przytłacza, a nie masz siły na zmianę? Przyjdź. Czy twój związek się rozpada lub ciągle nie możesz znaleźć partnera, partnera lub wikłasz się w dziwne, trudne, niszczące relacje? Przyjdź. Czy twój partner cię zdradza lub ty jego? Przyjdź.
Czy masz problem z dzieckiem, bo choruje, stało się agresywne lub zachowuje się według ciebie dziwnie? Przyjdź. Czy żyjesz w rodzinie patchworkowej i nie wytrzymujesz byłych żon, mężów, dzieci? Przyjdź. Czy seksualność w waszym związku umarła? A może odczuwasz lęk lub wstręt do seksu? Przyjdź. Czy starasz się o dziecko i nic z tego nie wychodzi? Przyjdź. Czy ciągle toniesz w długach lub nie potrafisz utrzymać pieniędzy, a może ciągle dostajesz za swoją pracę za mało? Przyjdź. Czy masz firmę, która nagle zaczęła podupadać lub zaczęły się w niej problemy personalne? Przyjdź. Czy chorujesz na tarczycę, stwardnienie rozsiane, raka lub inne choroby? Przyjdź. Czy masz problem z uzależnieniem lub uzależnieniami? Przyjdź. Czy straciłeś dziecko, rodzica, partnera, brata, siostrę? Przyjdź.
Czy pochwycają cię silne uczucia złości, agresji, beznadziei, niemocy, lęku? Przyjdź. Czy przyjdź.